Środek, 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 twoja, twoja.
Chyba obronił. Ale ci podanie walnąłem.
A to tak na wprost twoje ciało.
Oj, oj, oj.
Dobra, już myślę, że już im wystarczy. Teraz gramy na poważnie. Łukasz, mówiłem, że już im wystarczy.
Oj, wjechał. O. <laughs> Atakuje bramkarza. Jednak nie.
To bramkarz atakuje nas. Jak chcesz 4-0 w 2 minuty odrobić?
Tak jak oni zrobili ten wynik w tym czasie.
Ale my im dawaliśmy, a oni nam nie chcą dawać.
O, nie chcę. Skoczę po niego. Dobra, <laughs> broń to jednak.
No nie dadzą człowiekowi.
Świetny wynik. 5 sekund pierwszy gol. I strzał. <laughs> Nie działa. A mocne? To jest, jak nie mogę się od ziemi oderwać. Chciałeś się przyjąć? <laughs>
Bo ja lepiej strzelam. No co ty robisz?
Padłem na ciebie trochę. Ej!
To co ty robisz?
<laughs> To był mój bus.
No? Dalej!
To był mój bus!
Dalej mnie wywaliłem!
To był mój bus! Gdzie ty?
Trollu najgorszy. Mamy tylko 2 minuty, żeby strzelić teraz.
No, teraz ja będę strzelać. Ty możesz usiąść sobie na ławce. Nie, nie, nie! A, dobra. Atakuję bramkarza.
No jak atakujesz, jak stoi przed piłką?
No, no nie rób tak! Twoje, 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 twoje.
Co ty chciałeś znowu zrobić?
<laughs> Nie wiem, obronić, strzelić, nieważne.
Nie tyłem!
Bo...
Nie jesteśmy na silverach.
<laughs> I bip, albo weź sobie. Trafiłem na niego.
Nie mam boosta, zero.
Okej, nie strzelisz.
Aha.
<laughs> Dobra, idę stąd. Mogłeś mi podać, a nie bawić się samemu. Widzisz, jak to się kończy teraz? Bramkę tracimy drugą przez siebie.
Jak drugą przeze mnie?
<laughs>
Pierwszą sobie, kurde, nie trafiłeś w piłkę.
Pierwszej nie pamiętam. <laughs> Czekaj, bo nie wiedziałem, kto atakuje, kto broni. Dlaczego on bronił, a ty strzelałeś?
<laughs>
A byśmy mieliśmy ten mecz wygrać?
No to jak robisz takie coś, to co ja zrobię?
To robię takie coś.
Właśnie nic.
No, widzisz, nie możesz mnie oskarżyć za to, czego nie robię.
<laughs> Ty oszuście.
<laughs> Ale ładny gol.
Weź. Next.
Środek.
Dobrze, masz pustą bramkę. No, to mi się podoba. To nie.
Ale fake. <laughs> Wszyscy fejkują. Przynajmniej próbowałeś. Widziałeś to, jak chciałbym zniszczyć jeden?
No, to są takie chamy. Łukasz! Do ciebie.
Puść. O, zostaw. O, teraz możesz wziąć. Masz to?
Ja pier...
O!
Dawaj, pusta bramka.
Trafię! Trafię! O, shit.
Nie.
12 boosta player. 0 boosta. Podam ci. <laughs> To nie trafi. O, shit. Trafiają tu ludzie takie piłki. Takie już nie. O nie! <laughs> Nieważne. Ale się nie...
Za długo już siedzimy pod tą naszą bramką.
Ale... Co ty gadasz? To jest super. Tylko samobuja nie strzelaj. Ty mały gównie! Daj do mnie, daj do mnie, daj do mnie, daj do mnie!
Ale to obroniłem.
<laughs> Zostałem ukradziony. O! O! Ale prawie było. Mógłbyś? Dobra, teraz ty jedziesz. Nie! Dobij to!
Jak?
<laughs> Może sobie sami strzelą. Lecę.
Dobij to.
Okej?
To już w drugą stronę dobi nawet.